Władze i pracownicy uczelni przygotowali dla przybyłych uczniów dzień pełen atrakcji, pokazujący jednocześnie, na czym polega studiowanie i w jaki sposób przebiega nauka na uczelni wyższej.
No, za każdym razem, co roku odbywa się ta uroczystość, nie liczę, więc no, trudno liczyć takie uroczystości, które wpisują się w każdoroczną rekrutację na kolejny rok akademicki. Byt naszego wydziału, wszystkich uczelni w Polsce uzależniony jest od kandydatów na studia. A nie ma co ukrywać, przecież wszyscy doskonale wiedzą, jaki był przyrost naturalny w latach 90., który skutkuje teraz owocami i do roku 2020 liczba kandydatów na studia zmniejszy się jeszcze o połowę w stosunku do tego, co no 1/3 dokładnie. Obecnie jest milion, 1/4 może, bo już zmniejszyła się z 1 900 000 z hakiem do 1 600 000 z hakiem, a ma być 1 200 000 z hakiem, jeżeli chodzi o liczbę studentów. Nie samych kandydatów, tylko liczbę studentów. Więc wszyscy się z tym liczą. I tą formą, jeżeli chodzi o pozyskanie kandydatów na studia, są między innymi Dni Otwartych Drzwi, które organizujemy teraz już dwukrotnie od pewnego czasu w ciągu roku. Dzisiaj po raz pierwszy, a na wiosnę będzie drugi raz. No ale jesteśmy otwarci cały czas i jeżeli jakakolwiek szkoła chciałaby tutaj specjalny jakiś wykład, specjalne jakieś przyjęcie, zawsze wszystko zorganizujemy, żeby tylko zachęcić potencjalnych kandydatów do studiowania na naszym wydziale. Staraliśmy się jak mogliśmy, ale nie zapewniliśmy dzisiaj dobrej pogody. I myślę, że część uczniów nie przyjdzie dzisiaj z powodu właśnie z tych, którzy są spoza Jeleniej Góry i to jest zrozumiałe, bo przy takich warunkach pogodowych no, trudno oczekiwać, żeby podejmować ryzyko przyjazdu spoza Jeleniej Góry, nie wiedząc, co może się zdarzyć po drodze.
I właśnie dla tych osób jest skierowany kolejny Dzień Otwartych Drzwi, który będzie już za ile?
Nie tylko dla tych, jest dla wszystkich, to będzie na wiosnę. Na wiosnę. Dokładnej daty nie podam, wszystko jest w informatorach. Nasza oferta kierunków studiów, obejmująca kierunki ekonomia, zarządzanie i turystyka, jak się okazuje, jest bardzo dobrą ofertą. Nie jest to oferta wąska, jest to oferta szeroka.
Przede wszystkim chcemy przybliżyć potencjalnym kandydatom program naszych studiów, kierunki, korzyści, jakie wynikają ze studiowania na Wydziale w Jeleniej Górze. Jest to wydział, który rzeczywiście daje szeroką ofertę i kierunek turystyka, ekonomia, zarządzanie, w ramach tego również różnicowane specjalności. Pracujemy z ponad 100 szkołami średnimi. Odbywamy regularne spotkania i wizyty na miejscu w 55 szkołach. Ostatnio prowadziliśmy promocję w tych szkołach. Poza tym mamy podpisanych kilkanaście umów ze szkołami średnimi związane z patronatem, z prowadzeniem na miejscu w tych szkołach warsztatów, Różnego rodzaju wykładów, spotkań dla zainteresowanych uczniów. Chcemy od samego początku, bo to tak jak mówią Amerykanie, halo efekt, efekt pierwszego wrażenia. To jest bardzo ważne, by od pierwszego momentu, kiedy przekroczą próg naszej uczelni, poczuli się w niej dobrze. To znaczy, żeby poznali, jak wyglądają poszczególne pomieszczenia, jak wygląda zaplecze naszej uczelni, biblioteki, a myślę, że w międzyczasie też tam będą mogli podejść i biblioteka, i bar studencki, czy klub, również sale. No i jednocześnie chcielibyśmy po pierwsze przedstawić kilka ciekawych, a krótkich wykładów dotyczących między innymi zarządzania, dotyczących ekonomii, kosztów, również turystyki, to co jest naszą mocną stroną. Kilka krótkie wykłady i również warsztaty, na których studenci będą rozgrywać różne gry sytuacyjne i uczyć się pewnych umiejętności.
Odwiedzający mogli wziąć udział w wykładach, obejrzeć kampus i zapoznać się z pracownikami i studentami wydziału. Przygotowano również prezentacje i konkursy. Jeden z nich nosił nazwę Awantura o kasę.
Konkurs o nazwie Awantura o kasę polegał na odpowiadaniu typowe pytania ekonomiczne, ale takie troszeczkę ułatwione. Były też pytania typowe studenckie, jak się nazywa sekretariat dla studentów, jak się nazywa dzienniczek ucznia dla studentów, że to były też takie ogólne pytania. No, miał na celu pokazać też licealistom, jak oni już wiele wiedzą z ekonomii, żeby ich zachęcić do studiowania na naszym uniwersytecie. Jako że jesteśmy członkiniami koła naukowego, organizujemy takie konkursy, żeby pokazać, że to jest nie tylko nauka, że to jest też zabawa i że ta wiedza jest taka dosyć na tyle łatwa, że każdy to wie, tylko że musi sobie to usystematyzować na przykład na studiach.
I udowodnił to konkurs?
Myślę, że tak. Wielu osobom bardzo dobrze poszło. Na początku byli wystraszeni licealiści, nie chcieli się zgłaszać, ale potem jak się zgłosili, to zobaczyli, że pytania faktycznie były łatwe. Czasami padały tak wyszukane odpowiedzi, że my byśmy tak nie odpowiedziały w taki sposób w pierwszym momencie, więc fajnie wyszło.
Poza konkursami odbywały się również warsztaty, np. te sprawdzające kreatywność, bazujące na zadaniach aktorskich.
Dzisiaj podczas Dni Otwartych Drzwi w wielu salach odbywały się różne zajęcia wynikające z tego, że jesteśmy wydziałem, który kształci i w obszarze ekonomii, i zarządzania, i turystyki. Stąd między innymi wiele kół naukowych, które funkcjonuje na naszym wydziale, przygotowała dla przyszłych potencjalnych kandydatów warsztaty o różnym charakterze. Te, które prowadziło Studenckie Koło Naukowe Strategiczni.pl, którego mam przyjemność być opiekunem naukowym, te zajęcia skupiły się na określeniu, jakim stylem kierowania charakteryzują się potencjalni nasi kandydaci na studia i czy są oni kreatywnymi menedżerami, czy nie. Bo wiadomym jest, że możemy być bardzo dobrym kierownikiem dla ludzi albo dobrym kierownikiem opierającym się na realizacji celów i zadań, ale czy my jesteśmy kreatywni?
A wydaje mi się, że w przyszłości ta cecha będzie najbardziej poszukiwaną i pożądaną cechą wśród pracowników. No bo jeśli nawet tyle się mówi o innowacyjnej gospodarce, o nowym programowaniu na lata 2014-2020, nie będzie już podziału na turystykę, na kulturę. Większość tych programów będzie właśnie oparta na gospodarkę innowacyjną. No a te innowacje nie powstaną, jeśli nie będzie kreatywnych ludzi. Mogli zobaczyć, na czym polega ta kreatywność, że trzeba często szybko podejmować decyzje i myśleć w inny sposób niż dotychczas nam kazano albo nas nauczono. Miałam okazję ostatnio podczas konferencji organizowanej przez Politechnikę Łódzką uczestniczyć w zajęciach na przedsiębiorczego i kreatywnego menedżera i tamtejszy trener, pracownik Teatru Narodowego w Łodzi, przeprowadzał z nami zajęcia, celem których było nadanie nowego życia przedmiotowi, który nie miał życia. My użyliśmy dzisiaj po prostu kijka i młodzi ludzie musieli właśnie kreatywnie myśleć, czyli ta półkula, która nie jest analityczna, a kreatywna, wymyślać, czy to jest długopis, instrument, tak, wiosło, czy łyżka do mieszania, tak?
Przyszli studenci mieli także okazję skorzystać z doradztwa zawodowego, którego metody idealnie pomagają wybrać nie tylko odpowiednią pracę, ale również pasującą nam uczelnię.
Chcieliśmy wesprzeć nasz Wydział Jeleniogórski swoją wiedzą, doświadczeniem. Poprowadziliśmy warsztaty dla uczniów, którzy przybyli na drzwi otwarte, dotyczące planowania kariery zawodowej.
Nasza uczelnia, czyli Uniwersytet Ekonomiczny we Wrocławiu, oprócz teoretycznego przygotowania studentów bardzo mocno przykłada też wagę do odpowiedniego przygotowania naszych studentów i później absolwentów do wejścia na rynek pracy, więc jak najbardziej doradztwo zawodowe jest tutaj nieocenioną formą wsparcia.
Warsztaty były przeprowadzone aktywnymi metodami, opierały się głównie na ćwiczeniach, dyskusji, pracy w parach. Chcieliśmy przedstawić uczniom metody, którymi mogą się posłużyć, aby świadomie wybrać sobie uczelnię, aby świadomie zaplanować drogę zawodową i poznać swój potencjał, bo to jest tak na dobrą sprawę najważniejsza rzecz przy planowaniu kariery.
Mieliśmy bardzo fajną młodzież, która jest odpowiednio przygotowana, są osobami, które posiadają odpowiedni poziom wiedzy na temat własnych umiejętności, własnych kompetencji, dlatego też bardzo łatwo i płynnie można było z nimi pracować właśnie metodą warsztatową.
Zebrani w sali wykładowej goście mieli możliwość wysłuchania wielu ciekawych informacji na temat uczelni. Brali również udział w konkursie z atrakcyjnymi nagrodami. Gdy zostały już wylosowane i trafiły do rąk szczęśliwców, przyszedł czas na zakończenie Dni Otwartych. Tutaj gwoździem programu okazał się egzotyczny wykład profesora Jarosława Witkowskiego.
Wykład dotyczył japońskiego stylu zarządzania. No, miałem trudne zadanie, aby w ciągu 20 minut, a więc niestandardowego czasu na wykład akademicki, przedstawić główne cechy i istotę japońskiego stylu zarządzania. Ponieważ mimo tego, iż wydział od wielu lat nosił nazwę gospodarki regionalnej i koncentrował badania i działalność naukową na zarządzaniu miastem i gospodarce lokalnej, również na wydziale oferowany jest kierunek zarządzanie, w którym bardzo dużą rolę pełnią problemy globalizacji. Po prostu poświęcamy tej tematyce również badania. Przykładowo katedra, którą kieruję, ostatnio uzyskała dofinansowanie z Naukowego Centrum, z Narodowego Centrum Nauki na taki dość duży grant na temat metod zarządzania japońskimi łańcuchami dostaw w Polsce i w Wielkiej Brytanii. I wraz z naukowcami z Japonii, z Tokyo University of Science, a także pracownikami z Oxfordu będziemy prowadzić badania na terenie Polski i na terenie Wielkiej Brytanii dotyczące właśnie funkcjonowania japońskich firm i analizować, czy zachowują się podobnie na terenie Polski, na terenie Wielkiej Brytanii.
Z młodymi gośćmi uczelni spotkali się również ich starsi koledzy, studenci.
Dzisiaj jako studenci oprowadziliśmy młodych ludzi, uczniów szkół ponadgimnazjalnych po kampusie uczelni. No i jednocześnie opowiedzieliśmy o tym, jak działa samorząd, jakie są zadania samorządu studenckiego.
Dużo mieli pytań?
Troszeczkę było, szczerze powiedziawszy, rzeczywiście pytali nas o to, jak funkcjonuje uczelnia, czy warto tutaj studiować, jakie jest podejście wykładowców, co można robić po studiach. A takie pytania zadawali nam studenci dzisiaj.
Kolejne dni otwarte na wiosnę. Być może osoby, które po tym weekendzie nadal wahają się co do wyboru swojej przyszłej drogi po maturze, przyjdą ponownie, aby tym razem rozwiać swoje wątpliwości ostatecznie.